Witajcie, moi drodzy. Ten odcinek dedykuję dla osób, które szukają skutecznego sposobu, żeby zmienić coś w swoim życiu. Bez względu na to, co chcesz zmienić, tutaj porozmawiamy o uniwersalnym mechanizmie, który albo popycha nas do zmiany w sposób skuteczny, albo niestety blokuje nas przed zmianą. A więc będzie to podejście do zmiany najbardziej praktyczne, pragmatyczne, ale przede wszystkim skuteczne. Bo wiele osób zastanawia się, jeżeli chcę zmienić swoje zachowanie, to jak mogę to zrobić? Czy samo myślenie wystarczy do tego, żeby dokonać takiej zmiany w swoim zachowaniu? I tu niestety musimy od razu powiedzieć, że samo myślenie nie wystarczy. Natomiast potrzebujemy treningu. I to często nie mieści nam się w głowie, że żeby zmienić zachowanie, musimy to wytrenować. Nie tylko przemyśleć, tak wewnętrznie przepracować, ale ewidentnie musimy to wytrenować, bo w ten sposób działa nasz mózg. A więc to wytrenowanie w kontekście zmiany swojego zachowania nie jest żadną głębszą metaforą. To jest bardzo proste działanie, którego wymaga nasza głowa, wymaga nasz mózg. A więc dziś skupimy się na tym, jak taki trening przeprowadzić dobrze, skutecznie, poprawnie, żeby ta zmiana rzeczywiście zaszła. Żeby pojawiła się ewidentna zmiana zachowania, która wpłynie na jakość naszego życia. I nasze pierwsze kluczowe założenie, które jest naprawdę najważniejsze do tego, żeby dokonać jakiejkolwiek zmiany w życiu, to jest zmiana naszego przekonania na temat w ogóle dokonywania różnych korekt w swoim życiu. Bo chodzi o to, że nasz umysł i nasze ciało można trenować i trzeba po prostu w to uwierzyć. Trzeba na głębokim poziomie zaakceptować to, że zarówno naszą głowę, jak i nasze ciało można wytrenować. A więc naszą głowę można wytrenować tak jak mięśnie. I bardzo lubię tą metaforę, której często używa Miłosz Brzeziński. Myślę, że Miłosza dobrze znacie, ponieważ każda osoba, która interesuje się psychologią, zna podcasty z Miłoszem Brzezińskim i jestem o tym przekonany, ponieważ bardzo wielu moich klientów mówi o tym, że słuchają Miłosza Brzezińskiego i tu swoją drogą polecam tą nową książkę Miłosza Brzezińskiego Miejski Pustelnik, która jest rewelacyjna w kontekście dokonywania życiowych zmian. I tu właśnie mamy tą metaforę, którą używa często Miłosz Brzeziński, którą również często po- lubię wykorzystywać, ponieważ ona jest taka namacalna, jest taka dosłowna. Bo w tej metaforze chodzi o to, żeby wyobrazić sobie człowieka, który robi pięć przysiadów. Robi pięć przysiadów, no i taki człowiek mógłby powiedzieć, że jest skazany na to, żeby do końca życia robić te pięć przysiadów, że już nic więcej nie może zrobić. Po prostu jest osobą, która zrobi pięć przysiadów i to już jest koniec. Natomiast zobaczcie, że taka osoba, jeżeli zacznie trenować, będzie to robić regularnie.
No to może w przyszłości, może za tydzień, za dwa, zrobi sześć, dziesięć, a za jakiś czas może zrobić dwadzieścia przysiadów. Czyli ewidentnie na tym przykładzie widać, że nasze ciało można wytrenować. Nawet osoby, które mają problemy z kondycją, problemy z nadwagą, jeżeli zaczynają chodzić na spacery, to czasami takie osoby mówią, że po pięciu, po trzech minutach już są zmęczone. Ale kiedy zaczynają wychodzić regularnie, to i te pięć, dziesięć i piętnaście minut można pochodzić, bo nasze ciało się rozwija. I to bardzo łatwo nam zaakceptować na poziomie cielesnym. To, że mięśnie się rozwijają, że nasze ciało się rozwija pod wpływem treningu. Natomiast bardzo wiele osób ma problem z tym, żeby zaakceptować, że w ten sam sposób działa nasza głowa. Czyli nasza głowa potrzebuje konkretnego treningu, a nie tylko myślenia, bo myślenie jest ważnym elementem. Zaraz będziemy o tym mówić. Natomiast nie jest elementem jedynym i kluczowym. Trzeba wytrenować swoją głowę, żeby zmieniło się nasze zachowanie. I kiedy podejdziemy w ten sam sposób do swojej własnej głowy, jak do treningu fizycznego, to gwarantuję Wam, że zmiana będzie dużo łatwiejsza w Waszym życiu, ponieważ będziecie wiedzieć, na czym konkretnie macie się skupić. Bo moim zdaniem jednym z najważniejszych punktów w pracy mentalnej nad sobą, w pracy nad zmianą swojego zachowania, zmianą różnych aspektów swojego życia, to jest zmiana błędnego przekonania. Bo często, kiedy mówimy o ciele i mówimy o treningu, to wiemy, że każdy z nas może zrobić o jedną pompkę więcej, jeżeli zacznie trenować, pobiec trochę szybciej. Nad ciałem mamy tutaj, czujemy, że mamy większą kontrolę. Natomiast zobaczcie, co wiele osób mówi na temat swoich pewnych zachowań, które wynikają z ich mentalności. Często te osoby przyklejają sobie łatkę osoby, która nie może się zmienić. I takie osoby na przykład mówią, nie radzę sobie z emocjami, paraliżuje mnie stres przed występami, dlatego na pewno nie nauczę się występować. Albo ktoś mówi, jestem nieśmiały, na pewno nie poznam żadnej atrakcyjnej kobiety, żadnego fajnego mężczyzny. Albo wiele osób mówi, mam bardzo kruche ego, dlatego bardzo szybko obrażam się na swoją partnerkę, gdy tylko mi się coś nie spodoba. Zaraz po mnie od razu widać, jak ładują się we mnie emocje, jak trochę jak wulkan wybucham i mamy z tego powodu konflikty. Taki jestem, nie potrafię tego zmienić. Albo ktoś może powiedzieć, unikam trudnych rozmów. Za wszelką cenę po prostu manewruję w moim związku tak, żeby nie było trudnych rozmów. Albo ktoś sobie przypisuje taką łatkę, jestem emocjonalnie niedostępny, nic się z tym nie da zrobić. Albo ktoś sobie mówi, dopada mnie prokrastynacja, ciągle prokrastynuję, nie wiem jak się mam za coś zabrać. Albo ktoś mówi, nie jestem asertywny, nie potrafię stawiać granic. I najczęściej osoby, które przyklejają sobie takie łatki, czują, że te łatki są tak do nich przyrośnięte, że nie da się nic z tym zrobić. I to jest właśnie to błędne przekonanie, że jeżeli patrzymy na nasze ciało to czujemy, że możemy je rozwijać. Każdy może pobiec szybciej, każdy może zrobić jeden przysiad więcej, jeżeli zacznie trenować. Natomiast nie wierzymy w to, że jeżeli w tym momencie jesteśmy nieśmiali, jeżeli nie radzimy sobie ze stresem podczas wystąpień, jeżeli nie radzimy sobie z emocjami, jeżeli jesteśmy emocjonalnie niedostępni, jeżeli nie potrafimy stawiać granic, to często ludzie mówią, taki jestem, to się po prostu nie zmieni. Nie mam szans na to, żeby nad tym pracować. I to jest podstawowy błąd, który niestety hamuje nasz rozwój, hamuje naszą zmianę. Bo właśnie w ten sposób traktujemy coś, co moglibyśmy przepracować i wytrenować, jako coś, jest, jako coś, co jest dla nas wyrokiem. Czy ta nieśmiałość, czy brak stawiania granic. A więc musimy to przekonanie odrzucić. Kiedy je odrzucimy, to dopiero może się zacząć nasza prawdziwa mentalna praca nad sobą. A więc mam nadzieję, że w tym momencie już zaakceptujecie takie przekonanie, że umiejętności mentalne można również wytrenować. Nasza głowa, jak i nasze ciało, można to zmieniać za pomocą treningu. A więc można nauczyć się w zdrowy sposób zarządzać swoimi emocjami, bo jest to umiejętność, trzeba to wytrenować. Można lepiej sobie radzić ze stresem w różnych sytuacjach, bo można to wytrenować. Można nauczyć się stawiać granice, bo jest to umiejętność, która wymaga treningu. Jak będziesz to trenować, to na pewno staniesz się lepszy w asertywności i w stawianiu granic. A więc można podsumować, że wszystko, co jest umiejętnością, można wytrenować. Ale trening wymaga czegoś więcej niż myślenia. Bo niestety problemem osób, które skupiają się na rozwoju osobistym, na pracy nad sobą, jest to, że strasznie mocno przykładają wagę do myślenia, ale zapominają o pozostałych elementach, które są kluczowe w procesie zmiany. Jeżeli pojawia się w twojej tendencji sama chęć do tego, żeby przepracować wszystko swoim myśleniem, to ja ci gwarantuję, że twoje sukcesy albo będą minimalne, nie na poziomie, na który zasługujesz, albo zatrzymają się w pewnym momencie w miejscu i pojawi się rozczarowanie, pojawi się frustracja i bardzo wiele osób, które dotykają świata rozwoju osobistego, świata psychologii, to są osoby, które po pewnym czasie i tym rozwojem osobistym, i tą psychologią, i pracą nad sobą są tak rozczarowane, że robią kilka kroków wstecz i mówią, to nie ma dla mnie sensu. Ale widzę ewidentnie, że są to osoby, które stawiają wszystko na jedną kartę. Na kartę pod tytułem myślami, samym myśleniem zmienię swoje życie, zmienię swoje zachowanie, ale pamiętajcie, że myślenie jest tylko jednym z elementów treningu, a potrzebujemy czegoś więcej do trwałej zmiany, do zmiany naszego zachowania. A więc mam nadzieję, że na tym etapie już dwie rzeczy są jasne. Po pierwsze, umysł i ciało można trenować. Po drugie, trzeba zaakceptować, że my możemy się zmienić.
Ale ta zmiana wymaga regularnych treningów. Jeżeli ty robisz te pięć pompek, pięć przysiadów dzisiaj, ale będziesz trenować dziś i za rok, no to prawdopodobnie twoja zmiana będzie bardzo, bardzo niewidoczna albo będzie bardzo oddalona w czasie. A więc, żeby zmienić na poziomie mentalnym swoje zachowania, trzeba to regularnie trenować. I to jest kluczowe, jeżeli zrozumiemy, jak działa nasz mózg. Bo nasz umysł, nasz mózg interpretuje to, co dzieje się na zewnątrz. On po prostu obserwuje to, czym my się zajmujemy i dzięki temu, że my zajmujemy się pewnymi sprawami regularnie, to dla naszego umysłu, to dla naszego mózgu staje się ważne. To, co powtarzasz, staje się ważne dla twojej głowy. Głowa w ten sposób się skupia na pewnych rzeczach. I to właśnie dlatego działanie w pewnych obszarach jest kluczowe. Bo czym częściej coś powtarzasz, tym staje się to dla ciebie ważniejsze. Przykładasz do tego większą uwagę i dlatego twój umysł się uczy, że to jest akurat ważna czynność w twoim życiu, a więc można zacząć się wzmacniać, można zacząć nad nią pracować. I dlatego chodzi tutaj głównie o to, że myślenie jest ważne, ale myślenie wymaga również konkretnego działania, bo myślenie cały czas odbywa się w naszej głowie. I to nie napędza tego mechanizmu, o którym powiedziałem, tej koncentracji, tej uwagi na to, że coś jest dla ciebie ważne. A więc to myślenie musi się cię spowodować do tego, żeby wyjść ze swojej głowy i zacząć w czymś działać, coś praktykować i dopiero kiedy stanie się to zewnętrzne, twoja głowa nada temu znaczenie. Bo możesz ty niektóre tematy analizować miesiącami, ale może to nic nie zmienić w kontekście twojego konkretnego zachowania. A więc weźmy tu przykład ze związków. Przykładowo jesteś w sytuacji w związku, w którym nie potrafisz stawiać granic, że twój partner czy twoja partnerka te granice przekracza. I myślisz tygodniami o tym, że musisz w końcu powiedzieć swojemu partnerowi czy swojej partnerce, że przekracza twoje granice, że coś trzeba z tym zrobić. Możesz analizować każde słowo, którego użyjesz. Możesz też próbować przewidywać różne odpowiedzi swojego partnera czy partnerki. Ale pamiętaj, że póki siedzi to w twojej głowie, nic to nie da ci w życiu. To nic nie zmieni. Dopóki ta rozmowa realnie się nie odbędzie, dopóki nie wypowiesz tych słów, nie doprowadzisz do tej rozmowy, nie usłyszysz słów swojego partnera, nie skonfrontujesz się z tą sytuacją, a więc nie pojawi się działanie, twoje myślenie w głowie, twoje analizowanie do niczego nie doprowadzi, a co więcej, w pewnym momencie będziesz tak długo przeżuwać ten temat, że to cię obciąży. To jest właśnie sytuacja osób, które nadmiernie myślą i nic nie robią, ponieważ są przytłoczone swoimi myślami. Bo jeżeli ty analizujesz jeden scenariusz, co ty zrobisz w momencie, kiedy jak powiesz swojemu partnerowi, że on przekracza twoje granice. Ale jeżeli już analizujesz dwudziesty scenariusz, który już jest najczarniejszym scenariuszem, że on się obraża, wychodzi i w ogóle zrywa z waszą znajomością, No to ten scenariusz może cię przytłoczyć. I niestety tak może działać nasza głowa, jeżeli my pozwalamy jej nadmiernie myśleć. Scenariusze są potrzebne, ale nadmierna ilość scenariuszy zamiast pchać nas do działania, blokuje nasze działanie. I bardzo często spotykam się z takimi sytuacjami moich klientów na konsultacjach, że oni tak dużo myślą w swoim życiu nad pewnymi zmianami, że te zmiany nigdy nie następują, bo oni mają dużo w sobie lęku, obaw, stresu i dużo przeszkód wewnętrznych, bo tak nakręcili się na pewne sprawy, że czują teraz, że nie mają tego wszystkiego pod kontrolą, a więc nie mogą wykonać nawet najmniejszego kroku w kierunku, o którym tak długo myślą. Możemy tutaj też wziąć inny przykład ze sfery zawodowej. Przykładowo zastanawiasz się tygodniami albo nawet miesiącami, że chcesz porozmawiać z szefem o podwyżce. Może analizujesz, jakie będą tutaj scenariusze, słowa, jakie użyjesz, jak, jaki to będzie dzień. Ale jeżeli nie doprowadzisz tej roz- do tej rozmowy, jeżeli nie skonfrontujesz się z szefem, z jego stanowiskiem, nie wyrazisz swojej opinii, to nic się nie zmieni. Ty możesz i rok analizować tą sytuację, że chcesz tej podwyżki i w pewnym momencie możesz wręcz przez to analizowanie, że chcesz tej podwyżki, miesiąc za miesiącem chcesz jej, mielisz to w głowie, dla ciebie ten temat jest znany, szef zupełnie o tym nie wie, to w tym momencie możesz nawet się zniechęcić do tej pracy, bo nakręcając się na tą podwyżkę, czujesz wręcz wewnętrznie, że na nią zasługujesz, no a jednak jej nie ma, nie dostajesz większej pensji, a więc możesz tymi nadmiernymi myślami zniechęcić się wręcz do pewnych tematów. A więc widzimy wyraźnie, że takie nakręcanie się może blokować naszą zmianę. A więc teraz możemy się zastanowić, no dobrze, to jeżeli zmiana wymaga treningu, trening to konkretne działanie, to jak zacząć działać? Czemu nie mogę zacząć działać? Wiele osób pyta się, skoro niby to takie proste, niby możemy zmieniać się, pracować nad sobą mentalnie dzięki konkretnym treningom, no to jak zacząć działać? No bo na działaniu właśnie przecież opiera się cały ten trening i uczenie naszego mózgu, co jest ważne. I tu pojawia się pewna formuła, która może Wam pomóc. Bo mówiliśmy tutaj o myśleniu, ale myślenie jest tylko jednym z trzech elementów, które mogą doprowadzić Was do konkretnego działania. Ono jest ważne, zawsze to podkreślam, ale nie jest jedynym składnikiem, który jest nam potrzebny do tego, żebyśmy wprowadzili zmianę w życie. Myślenie jest pierwszym elementem, bo myślenie jest planem działania. Po prostu tworzymy pewną mapę kolejnych kroków, wyobrażamy sobie tą sytuację, trenujemy ją w głowie, decydujemy się, co chcemy zrobić, jak chcemy coś powiedzieć. Ale to jest tylko pierwszy element tego procesu. Wyznaczamy swoją pewną mapę, no i musimy coś z tą mapą zrobić, bo samo myślenie nie dodaje nam energii, a nadmierne myślenie jeszcze nam tą energię do działania odbiera. I to właśnie odczuwają osoby, które są przytłoczone swoim perfekcjonizmem, które ciągle ruminują w swojej głowie, czyli nadmiernie myślą o pewnych tematach, ciągle te tematy odbijają się w ich głowie i to są osoby, które zatrzymały się na tym pierwszym elemencie do zmiany. Wydaje im się, że to jest jedyny element, który jest do zmiany potrzebny, ale nic nie robią. Czyli przytłaczają się myślami, chcieliby coś zmienić, bo to analizują, ale nie mogą wykonać najmniejszego kroku, bo nie mają energii. Czyli nadmierne myślenie blokuje naszą energię do działania. I dlatego jeżeli to wiecie, to trzeba wiedzieć również, kiedy myślenie przerwać i kiedy przejść do kolejnego kroku. Bo kolejnym krokiem, drugim z tych trzech składników, który jest nam potrzebny do konkretnego działania, a więc do konkretnego treningu, to są nasze emocje. Strasznie niedocenione. My często walczymy ze swoimi emocjami, a emocje w procesie ewolucji, w procesie tego, jak kształtował się nasz mózg, to jest po prostu paliwo do działania. I trzeba nauczyć się to paliwo wykorzystywać, bo emocje może, mogą stać się twoim paliwem rakietowym, które naprawdę doda ci dużo siły i energii. I tak jak nadmierne rozmyślanie często energię nam obniża i powoduje, że mamy coraz mniej siły do działania, to właśnie emocje powinny być tym zapalnikiem, które, który pcha nas do konkretnego działania. I to właśnie emocje często decydują o tym, czy ty ruszysz z miejsca, czy pozostaniesz w analizie w swojej głowie, że będziesz ciągle tylko przerzucać te swoje myśli i do niczego tutaj nie doprowadzi, do żadnej zmiany takie przerzucanie tych myśli. A więc jeżeli zaakceptujemy, że to emocje są naszym paliwem działania, to będziemy wyraźnie wiedzieć, że jeżeli nie pozwolimy sobie na te emocje, to nie będzie paliwa, nie będzie nam się chciało. Będzie ciągłe odkładanie czegoś na jutro, a więc o swoje emocje trzeba zadbać. Swoje emocje trzeba rozumieć i swoje emocje trzeba nauczyć się wykorzystywać do właściwych dla nas celów. Nauczenie się wywoływania pewnych emocji, które mają nas skłonić do działania, jest kluczem do tego, żeby wprowadzić do swojego życia zmianę. Natomiast mówiłem Wam, że istnieją trzy elementy, które są potrzebne do tego, żeby skutecznie działać. Działanie przekładamy na trening. A więc tym trzecim elementem, tu myślę, że bardzo niedocenionym i często nawet ludzie w tym kontekście nie patrzą na ten trzeci składnik, bo chodzi mi tutaj o otoczenie. Bo otoczenie może być twoim cichym sabotażystą i może być twoim głównym hamulcem. Jeżeli ty już nawet przemyślisz temat, nie nadmiernie, ale we właściwy sposób. Jeżeli masz właściwe emocje do tego, żeby zaraz ruszyć, to tutaj niestety bardzo duża część osób, które już są prawie u mety, właśnie w tym momencie uderzają w ścianę, ponieważ próbują działać w niewłaściwym otoczeniu.
A więc jest to taki element, który bardzo często ignorujemy, kiedy już czujemy, że złapiemy trochę tego wiatru w żagle. A więc może być sytuacja, kiedy masz pomysł, masz już plan, masz entuzjazm, czyli są dobre emocje, które można wykorzystać do tego, żeby zaraz w tym momencie zacząć działać. Już jesteś w blokach startowych, ale idziesz do osoby, z którą sobie rozmawiasz i ta osoba żyje w lęku, wszystko krytykuje, podcina ci skrzydła, a więc cały twój plan, całe twoje emocje, całe to twoje podgrzanie i przygotowanie do tego, żeby ruszyć z miejsca, to wszystko wyparowuje. I bardzo często moi klienci mówią mi o tym. Na przykład sytuacja, która często się powtarza, czyli ktoś ma świetny pomysł na nowy biznes, wierzy w ten biznes, już przeanalizowała sobie ta osoba kilka kroków, wie jak to mniej więcej zrobić, te pierwsze ruchy, ma dobre emocje, bo wierzy w ten swój pomysł. No i pierwsze co robi, to idzie do swojej mamy. Mamy, która wie, że jest bardzo krytyczna. Mamy, która żyje w ciągłych lękach. Mamy, która ciągle powtarza, nie wychylaj się, po co ci to? A więc ty sprzedajesz jej ten pomysł na swój biznes. Mówisz o tych swoich emocjach, że już jesteś gotowy do działania, a ona z miejsca wylewa ci zimny kubeł tych swoich trudnych emocji na głowę, podcina ci skrzydła i mówi, to nie ma sensu, w ogóle nie rób tego, szkoda twoich nerwów pracy, na pewno ci się to nie uda. A więc po takiej rozmowie twój entuzjazm znika, twoje emocje do działania już w ogóle ich też nie ma, wyparowują, plan trafia do szuflady, a ty czujesz frustrację, zniechęcenie i kiedy masz kolejny pomysł, to już czasami nawet go nie analizujesz, już nie podgrzewasz tych emocji, bo wiesz, jak to się skończy. Kolejny plan w szufladzie. I to jest ten element, który niestety bardzo łatwo przegapić w naszym życiu. Kiedy wydajemy się już gotowi do działania. Mamy plan, mamy dobre emocje, ale nie dbamy o zarządzanie naszym otoczeniem. I to nie jest tak, że brakuje ci czegoś, że brakuje ci samodyscypliny, charakteru i tak dalej. Często nie. Po prostu brakuje ci umiejętności zarządzania swoim otoczeniem. Bo niestety otoczenie albo nas wesprze i pozwoli nam się rozwijać, albo za wszelką cenę będzie dbało o to, żebyśmy stali w tym samym miejscu. Bo często nasze otoczenie nie lubi tego, że my mamy się rozwijać, że my mamy coś zmienić, bo to by im pokazało często, że zmiana w ogóle jest możliwa. Dlatego tkwienie w takim otoczeniu, które równa cię do swojej średniej, często niskiej średniej, zaniżonej dla ciebie, to niestety jest błąd, który popełnia wiele osób. A więc możemy zobaczyć tutaj po przeanalizowaniu tych trzech czynników, które potrzebne są do tego, żeby naprawdę zacząć działać, a jak wiemy, działanie to element treningu, a trening jest nam potrzebny do tego, żebyśmy rozwijali umiejętności. To trzy takie kluczowe blokady to na przykład myślenie bez emocji, czyli przeżuwanie tych myśli, ale nie ma paliwa do działania. Bez paliwa nie ma energii, nie ma konkretnych kroków, a w pewnym momencie przemyśliwuje, A w pewnym momencie za dużo myślimy o pewnym temacie i pojawia się tak wiele blokad, lęków, obaw, że my na pewno nie ruszymy z miejsca. A więc myślenie bez emocji, brak działania. Kolejna blokada. Emocje bez myślenia. To jest właśnie takie podejście, gdzie żyjesz samymi emocjami, gdzie pojawia się chaos, gdzie ty się miotasz. Robisz wszystko albo nie robisz niczego. Po prostu z kwiatka na kwiatek skaczesz. Nie masz żadnego pomysłu, żadnego planu. To wszystko jest przypadkowe i nie składa się w jakąś całość. Jest wiele takich chaotycznych osób, które działają pod wpływem emocji, ale w sumie w żadną stronę to nie idzie. A więc emocje bez myślenia to jest po prostu jakieś działanie tylko pod wpływem impulsów i chwili. To są osoby, które mają pięćdziesiąt rozpoczętych projektów po jednym kroku, bo do tego są dobre emocje, żeby zrobić pierwszy krok, ale nie mają pomysłu, jak zrobić następny krok. Już nie mówię nawet o tym, że nie mają pomysłu, jak dokończyć swój projekt. A więc emocje bez myślenia to działanie chaotyczne, przypadkowe, które na pewno nie doprowadzi do końca tego procesu. I tu mamy jeszcze trzecią blokadę. Czyli mamy dobre myślenie, mamy dobre emocje, ale nie mamy zarządzania otoczeniem. Czyli to jest sytuacja, w której my o swoich projektach, pomysłach opowiadamy komuś, kto na pewno zaraz to skrytykuje, kto podetnie nam skrzydła i to prowadzi często do wypalenia i rezygnacji. A więc na to musicie uważać, żeby nie popełniać tych błędów, jeżeli rzeczywiście chcecie zacząć konkretnie działać. Że trzeba myśleć, ale trzeba też mieć emocje i trzeba mieć właściwe otoczenie. Bo myślenie bez emocji, brak działania. Emocje bez myślenia, chaos, przypadkowość, impulsywne działanie. Natomiast jeżeli zadbamy już o właściwe myślenie, właściwe emocje, ale niestety sprzedamy nasz pomysł w niewłaściwym otoczeniu, to możemy również bardzo szybko się wypalić, zniechęcić i szkoda naszej energii, bo każdy kolejny rozpoczynany proces z myśleniem i z emocjami i znowu ładowanie tego wszystkiego w nieodpowiednie otoczenie w pewnym momencie nas zniechęca do tego, żebyśmy cokolwiek próbowali zrobić, bo my wiemy, jaka jest końcówka, że po prostu znowu przyjdzie rozczarowanie. Nie chcemy się rozczarowywać, a więc unikamy już dobrego przygotowania, a to było tylko spowodowane tym, że ten trzeci element u nas nie grał, czyli nie mieliśmy właściwego wspierającego otoczenia. A więc mam nadzieję, że dzisiaj zrozumieliście, w jaki sposób trenować umiejętności, bo by trenować umiejętności, trzeba działać. Aby działać, trzeba wykorzystać trzy składniki, które do takiego działania są nam potrzebne. Nie tylko myślenie, bo trening mentalny, nie tylko ten fizyczny, ale ten mentalny naszej głowy, polega właśnie na tym, żeby te trzy rzeczy zagrały, bo tylko te trzy rzeczy jak zagrają, to nasza zmiana będzie skuteczna. A więc myślenie. Musimy wiedzieć, co mamy robić. Mieć jakiś plan, wiedzieć, w którym kierunku działamy. Emocje, czyli mieć paliwo do konkretnego działania, żeby nasze myślenie przekuć na działanie oraz musimy znaleźć wspierające otoczenie i unikać tego otoczenia, które będzie podcinać nam skrzydła, bo inaczej pojawi się frustracja, rozczarowanie i to będzie twój największy hamulec. A więc pytanie do ciebie. Na jakim ty etapie najlepiej sobie radzisz? Czy to jest myślenie, czy to są emocje, czy to jest otoczenie? I jak myślisz, jak dołożyć te pozostałe elementy, których w tym momencie ci brakuje? Napisz w komentarzu, jak przeprowadzisz swój trening. Wybierz jakąś jedną umiejętność i spróbuj wprowadzić to, o czym powiedziałem dzisiaj w tym odcinku i napisz o swoich efektach, przemyśleniach oraz konkretnych działaniach.